Dobra, opowiem teraz moją historię. Już to nie było w moim domu. Nawet mamy ani taty. Nikogo. Kiedy poszłem w stronę niedalekiej mojej wsi, prawie też nikogo nie było. Tylko była mała garstka osób. Z pięciu, nie wiem dokładnie, nie liczyłem ich, ale było ich mało. Była moja sąsiadka i mój sąsiad. Są naprawdę mili. Naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie oni są i gdzie się podzieli. Ale na pewno mam zamiar ich znaleźć. Pytałem się sąsiadów, gdzie są moi rodzice, czy wiedzą coś o tym, gdzie oni poszli, ale oni nie wiedzieli. Jakby po prostu zniknęli. Wow. Nie wiedziałem, że ty też tak jesteś jakby porzucony. No niestety. Takie jest życie. Raz piękne, a raz daj ci kopniaka. Ua, dobra, zmęczony już jestem. Może chodźmy się prześpimy. Masz tu jakieś łóżka? Nie chcę leżeć na podłodze. No mam złą wiadomość. No niestety nie mam. Śpię na nawet ogołoconym pniaku. No dobrze. To dobranoc. Ua. Ua, niam, niam. Ale się wyspałem. Piękny ranek. Słoneczko świeci. Ptaszki nie śpiewają, bo ich tu nie ma. <laughs> Chmurki są. Ognisko się pięknie tli. A mój kolega stoi przed morzem. Ach. Co się stało? Nie, nic, nic. Po prostu jestem sam. Wiesz o tym. Nie jesteś sam, przecież masz mnie. Wiem, ale brakuje mi dawnej załogi. I chciałbym przyjść do nich i powiedzieć przepraszam za to, że ich zdradziłem. No to nie było mądre z twojej strony, ale walczyłeś po stronie przyjaciół. A przyjaciele są ważniejsi. Oni też byli moimi przyjaciółmi. A no tak, no tak.
No dobra, ruszamy w drogę?
Dobra, idziemy w tamtą stronę.
A dlaczego dokładnie w tamtą?
Bo czemu by nie? Przecież nie mamy gdzie indziej iść. Przecież w tą nie pójdziemy.
A z jakiego powodu?
Bo to jest zakazany las.
Nie wiedziałem, okej. No to ruszamy w tamtą drogę. W tamtą stronę dokładnie. Ojeju,
Ale długą drogę już przeszliśmy.
Nie?
Ta. Długą.
O. Możemy stanąć?
Tak, staniemy. Bo coś jest dziwnego.
Co dokładnie?
Zobacz na te pachołki.
To te pachołki z pochodniami. Ale przecież one... Co? Ale przecież ich tu nie było.
Ja wiem o tym.
Mam pytanie, skąd to wiesz?
Bo chyba szliśmy w tą samą stronę. Ty też szłeś w tą samą stronę
Aż do wsi? Przez te pachołki?
Tak, dokładnie. Też takie widziałem. Rozglądałem się w lewo i w prawo, czy nie ma innych. I ich tam nie było.
To dziwne. Dobra, to chodźmy do nich.
I znowu chodzenie.
Tak, musimy chodzić, słuchaj. No, na pewno one prowadzą w inną stronę. Przecież tamtą stronę nie prowadziły. Pamiętam o tym. To może pójdziemy w tamtą stronę?
Czemu by nie? Nic nam nie szkodzi.
Masz rację, nic nam nie szkodzi. Przeszliśmy już parę pachołków, a nadal nic nie widzimy.
Dokładnie. Nie wiem, czy już się to opłaca. Poczekaj. Widzę coś.
Ja też to widzę. To jest jakaś wioska. Chodźmy. Co to jest? To jakaś zniszczona wioska?
Ej, chodź szybko. Idę, idę. Już biegnę.
No racja, trochę poniszczona.
Co tu się dokładnie stało, to ja nie wiem. Ta wioska nazywa się Wioska Morfen? Znasz jakąś wioskę Morfen?
Nie. A nie, poczekaj.
Nie, czytałem o niej książkę, ale mało z niej zapamiętałem. Bo czytałem mega dużo książek na temat jakichś wiosek, miast. W sumie mogłeś mieć rację, że nie wiesz zbytnio dokładnie. Ognisko się nie tli. To pewnie tu już nikt nie mieszka. Wow! To jest mega zimne. Przez ten śnieg mega zlodowaciało. Nawet dym nie wylatuje. To chyba jakaś była tajemnicza baza alchemików. Tak?
Tak, ale zostali wygnani z tego miejsca aż w stronę lasu. Chyba tam zostali zamordowani. Ale przez kogo? Lub przez co? Tego nie wiem, ale na pewno już mogą nie żyć. A ich szczątki zostały... Nie wiem, co się stało z ich szczątkami.
Pewnie wilki zjadły.
No, mogło się takiego coś stać.
Dobra. Może tu mają coś ciekawego w tych domkach. Przeszukaj tamte dwa, a ja przeszukam ten o tu obok.
Dobra, spoko.
Wioska alchemików? Chyba wioska czarodziei.
Wow, on miał rację. To jest... Ile tu jest... O mój Boże. Co tutaj... Jakie tu rzeczy są? Ej, chodź tu! Zobacz, co znalazłem. Co? Co tam masz?
Zobacz, znalazłem skrzynię.
Pełną mikstur i książek. No, miałem rację, tu są alchemicy. Wow, na serio fajne rzeczy. Weź sobie parę.
No dobra. To weźmiemy na pewno jedną miksturę leczenia, dwie potki obrażeń. Dla ciebie damy to jest wzmocnienie skoku i widzenie w ciemności. Zostawię dla ciebie. Wezmę powolne opadanie czy oddychanie? Chyba oddychanie. I książkę wezmę. Dobra, ty weź sobie resztę, a ja przeczytam tą książkę. Ja lubię też czytać. Chyba nie wiedziałeś o tym, ale możesz teraz się dowiedzieć.
Dobra, zasięgnijmy tej ciekawej, chyba ciekawej lektury. Witaj, pewnie nie znasz tej wioski, ale no i tak ci o niej opowiem. Tu błąd ortograficzny, opowiem. Trochę <laughs> źle napisane, ale okej. Ta wioska nigdy nie była znana. A jednak jest znana. Dziwne. Jestem alchemikiem. Nigdy nie wiedziałem, że urodzę się w takiej nieznanej wiosce. Muszę się spytać mojego nowego przyjaciela, czy ona jest w końcu znana, czy nie. Zawsze marzyłem być gdzieś w mieście, żeby być sławny. Po jakimś czasie zrozumiałem, że muszę stąd odejść. Wow. Trochę miał racji. Ej, słuchaj. No co tam? No co tam? Trochę miałeś rację, trochę nie. Ta wioska nie była znana. Ale w książkach o niej pisano. Ale miałeś rację, że tu mieszkali alchemicy. Ale nie wiem, co dalej się stało. Daj mi tą książkę. Masz. Już ją przeczytam. Może coś będzie tam dalej. No pewnie, że jest. Zobacz. Tam jest coś dalej? A no tak, mogę przewrócić stronę. O nie, przyszli oni. Tym razem mocno zezłoszczeni. Nie mogę stąd uciec. Słyszę, jak wysadzają ściany. Kto to ci oni? Jacy oni? No, alchemicy się tak do nich zwracali. I że byli zezłoszczeni. I że wysadzali im ściany. Dlatego pewnie te domki są tak zniszczone, jak po wojnie. O nie. O nie. Co o nie? Ja chyba wiem, kto to zrobił. Kto to zrobił dokładnie? Moja łajba. Co? Oni to zrobili? No przecież wiesz, że wikingowie by plądrowali i zabierali. I zabijali. W sumie mogli to zrobić, ale nie mamy pewności. Ale skąd to dokładnie wiesz?
Znam jedyną łajbę, która ma ładunki wybuchowe. A przecież na tych wioskach nie ma żadnych fabryk z ładunkami wybuchowymi i nikt ich nie sprzedaje. Są po prostu jakby na czarnym rynku w innych miastach. A oni właśnie biorą te ładunki wybuchowe. No to mogą być oni. W sumie masz rację. Ale żeby tak traktować biednych, biedne osoby? Ciekawe, co im zrobili, że tak zezłoszczeni są. Nie wiem, ale mam nadzieję, że jednak to nie moja łajba, bo będę na nich zawiedziony, żeby tak traktować biedne osoby. Dobra, jestem w połowie wikingiem i powinienem plądrować. No ale żeby nie podejść aż do takiego stanu. Musiało to być dawno. Zaśnieżone, że hej. Nawet tu jakieś pnącza są. Ja też mam nadzieję, że to nie twoja łajba. Bo nie chcę ich lepiej poznać. Masz rację. Lepiej ich nie poznawaj od tej strony. Oni... Ach! Jak ja ich nie znoszę, no nie znoszę. Też z tego powodu mnie wyrzucili. Że byłem zbyt miły. Wiking też powinien mieć zasady. Żeby być miły, a nie plądrować i niszczyć. Najlepiej to mojej łajbie wychodziło. A ja się różniłem. Ach. Daj mi odpocząć. Wow, na serio on jest zezłoszczony. Ała. Dlaczego tak ciężko to zniszczyć? Nie mam kilofu. Ja bym chciał. Chciałbym, żeby to się nie stało. Mam nadzieję, że jutro z rana będzie wszystko ok. Mamo, tato, tęsknię za wami.